Witajcie kochani, mam na imię Ania, jestem z Kęt, jestem mężatką. Swoją przygodę z Alpha rozpoczęłam w dwa tysiące trzynastym roku i od tamtego czasu jestem związana z tym narzędziem, dzięki też któremu sama odkryłam i odnalazłam Pana Boga. Obecnie jestem koordynatorem na obszarze Podbeskidzia i razem z mężem prowadzimy Alpha z młodzieżą w więzieniach i ośrodkach opiekuńczo-wychowawczych. Szczególnie zależy mi na pracy z młodzieżą, ponieważ dostrzegam, jak bardzo brakuje im miłości i własnej tożsamości. Alpha jest do tego świetnym narzędziem, ponieważ dopasowywuje się do każdego uczestnika i dzięki temu mogą nawiązywać między sobą relacje i poznawać Pana Boga. Na sercu leży mi to, aby każdy z tych wspaniałych młodych osób odkrył Jezusa i nawiązywał z Nim relacje. Często wspominam jedno ze świadectw, było to na edycji Alpha w więzieniu, gdzie poprosiłam jednego z uczestników, aby pomodlił się w intencji mojego syna, który przeżywał bardzo duży trud w wierze. Pan Bóg wysłuchał jego modlitwy, a mnie pokazał, że nieważne kim jesteś, gdzie się znajdujesz i na jakim etapie jesteś, Pan Bóg wysłuchuje naszych modlitw. Mam wiele takich doświadczeń, gdzie na Alpha Pan Bóg przemieniał serca jak i młodzieży, tak i dorosłych. Dla mnie Alpha jest największą przestrzenią, gdzie mogę odkrywać swoją tożsamość oraz rolę, jaką powinniśmy pełnić jako chrześcijanie, czyli podążający za Jezusem. Zapraszam Cię serdecznie na Alpha. Przyjdź, zobacz, przekonaj się sam.
Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania. Zostań naszym patronem w serwisie Patronite. Wszystkie szczegóły znajdziesz poniżej. Odwiedź także nasze media społecznościowe i bądź z nami w kontakcie. Do zobaczenia.